Co sądzisz na temat wyzwania Kasjo w stronę Mateusza Gamrota, twojego przyjaciela?
Znaczy to jest w ogóle bez sensu, no przecież to jest w ogóle bez sensu, bo to no już na samym podejściu nie ma w ogóle szans, niczego, więc to jest takie, nie wiem, w sumie wyzywanie dla wyzywania, które nie ma najmniejszego jak gdyby sensu, nie ma możliwości. Gamer będąc w UFC nie może robić nic, jest w UFC. <laughs> Także to
A
w ogóle nie, no na jakim poziomie jest Gamer, jeśli chodzi w ogóle o sport? To jest, wiesz, czołówka światowa, no to jest czołówka światowa.
jak oceniasz w takim razie to, że Kasjusz uważa, że pokonałby Mateusza Gamrota w boksie?
Że Kasjusz pokonałby, no to jest takie gdybanie, wiesz. To jest, co ja uważam, co ja mogę uważać o jak gdyby, wiesz, takich rzuconych tekstach w świat po to, żeby one robiły zamieszanie, sławę, to wiesz, to tak, wiem o co chodzi, nie?
Takie moje zadanie, Borys.
Ale to na dobrą sprawę to nic o tym nie sądzę, no takie gdybanie, wiesz, ja na przykład gdybym chciał też mógłbym tutaj szybko wymyślić zdanie, które było puszczone i powielane w internecie i narobiłoby mi jakieś tam, wiesz, sławy czy ale ja nie chcę tego, nie? Bez sensu.
Ale generalnie, jeżeli chodzi o walkę Gamera z Kasjo, to raczej jesteś przekonany, że wygrałby Mateusz.
Nie, no to wiadomo.
<laughs> No, o to mi chodziło właśnie.
Oczywiście.
<laughs> O to mi właśnie chodziło.
Gamer z kimkolwiek by się nie bił, to jestem przekonany o jego zwycięstwie od razu, bo stary, musi być, musi wygrywać. Dla mnie w ogóle zawsze było tak, że Gamer musi wygrywać, wszystko musi wygrywać. I pamiętam, jak byliśmy na UFC po raz pierwszy, gdzie, jak wszyscy wiemy, jeżeli wiemy, sędziowie go oszukali i zmazali jego nieskazitelny rekord, powinien być do dzisiaj nieskazitelny, to czekamy na wynik walki. Ta walka generalnie była w miarę taka bliska, ale jednak na stronę Gamera, o tym się wypowiedzieli wszyscy. I wiesz, ja sobie tak siedzę na klatce i mówię, uff, ale ciężko było, ale kurde, ale jest wygrana, dobrze. I nagle jak usłyszałem, że przegrał, to było coś takiego, czego ja sobie nigdy nawet nie byłem w stanie wyobrazić. Że Gamer przegrywa. Dla mnie Gamer nigdy nie powinien przegrać niczego.
To w takim razie zadam takie dość ciekawe pytanie, myślę. Kto wygrałby walkę? Borys Mańkowski czy Mateusz Gamrot?
Gamer.
Wygrałby Gamer.
Gamer by wygrał. Gamer to jest człowieku tygrys i mało tego będzie przyszłym mistrzem UFC, więc kiedyś jeszcze byłoby to takie wyrównane i tak dalej, ale chłop naprawdę zapierdziela jak porąbany i to nie chodzi nawet tylko o zapierdzielanie, tylko o taki naprawdę talent do tego rozwoju. Wiesz o co chodzi, on się naprawdę rozwija przeolbrzymie i
W momencie, gdy Gamer wyjechał trenować do American Top Team, wrócił do Smoka na pewno z jakimś nowym wachlarzem umiejętności.
jest turbo.
Widać ogólnie ten progres?
Jakbyś miał porównać Gamera z 2 lat temu?
Wiesz co, widać progres, tylko bardziej to jest taki mentalny progres, pod takim względem, że po prostu robisz z najlepszymi, z najlepszą czołówką na świecie, wiesz, tu się szarpiesz z jednym, patrzysz, tam Poirier na ciebie wpada, tu się szarpiesz z drugim, patrzysz, a tam Edson Barboza na ciebie wpada. Samo obcowanie, można powiedzieć, z mistrzami daje ci takie poczucie bycia mistrzem i tego, że po prostu twój mental i wszystko rośnie w górę. I to, co zresztą z Gamerem gadałem, tak naprawdę tutaj w Polsce pod takim względem można się według mnie nawet przewyższać ludzi z American Top Team, czyli z najlepszych teamów świata, to tam jest taka, wiesz, fabryka zawodników, nie? Ich jest naprawdę dużo i nie ma takiego aż takiego podejścia do jednego zawodnika. Tak naprawdę wydaje mi się, że sposób na trenowanie, który da ci bycie naprawdę tym takim fenomenem najlepszym, jest to, żeby siedzieć tutaj ze swoimi trenerami, którzy znają cię najlepiej, którzy wiedzą doskonale, czego ci brakuje i móc sobie, na przykład tam czegoś takiego nie ma, móc sobie pójść na przykład do trenera, tak jak ja teraz sobie jeżdżę do Tomka Delaka z Gostynia, gdzie siedzimy na przykład 2 godziny na treningu, 2 godziny poprawiamy, szlifujemy, drillujemy, robimy, pracujemy i technicznie, i mocno, i lekko. I cały czas coś, wiesz, poprawiamy jakby różne te aspekty techniczne. Robimy wszystko, co możemy i na końcu tak wykrzesać z siebie wszystko, żeby podkręcić jeszcze to wszystko, pojechać na przykład na miesiąc na American Top Team, poobcować właśnie z tymi wszystkimi mistrzami, posparować z nimi i wtedy tylko uświadomić się w tym, że ale jestem kotem. Tutaj delikatnie zrobiłem progres, jeśli chodzi powiedzmy o taką technikę, o jakieś tam różne zamysły. Tam pojechać to utwierdzić i jeszcze wziąć w tą wiedzę powiedzmy o tych największych, wiadomo, kozaków świata, jak to wprowadzić w walkę i w tym momencie za każdym razem robisz stopień do góry, stopień do góry, stopień do góry. I delikatnie Gamer tak w sumie funkcjonuje i jedzie do American Top Team i nie ukrywajmy, że jest jeden z najlepszych, no.
Mamy kolejny telefon.